Hej, tu Dalmar, witam The Last of Us. Okazuje się, że Joel ma jednak sentyment do małej. Zsiadamy z konia.
Kalus, zostań.
Kalus się nazywa.
Kalus. Co to w ogóle za imię?
Trzeba to było przedyskutować z Tomim.
Kalus.
Nie przejdziesz. Tak wygląda, jakby tam coś było do łyknięcia. To taki pseudo otwarty świat. Tak mi się wydaje.
Dawaj, wskakuj.
Zawracamy i jedziemy dalej prosto. Może coś znajdziemy. Kolejna budka, do której chyba nie uda się wejść. Ostatnio wystrzelałem się ze wszystkiego, warto byłoby coś znaleźć, kurczę. Mogliby sypnąć jakimiś znajdźkami. Co to w ogóle jest? Ten kwiatek, to coś przypomina.
Zostanę z Kallusem.
A, pigułki.
Nienawidzę tego imienia.
Okej, żaden z tych budynków nie przypomina lustra.
Pojedziemy do centrum miasteczka. Stamtąd rozciąga się widok na większość kampusu.
Można jakoś szybciej wjechać? Można. No to dajemy. Nie przeskoczysz nagle? Nie, przeskoczył, jaki grzeczny. W schodach, koniku, spoko, dajesz radę. Tam zabarykadowane. Chyba mamy po prostu przejechać przez miasto, tak myślę. A raczej znaleźć drogę przez miasto. Tu coś jest, co nas zaprasza do środka, więc skorzystamy.
Zaraz wracamy.
Okej. Jak myślisz, ilu ich tu jest? W sensie świetlików.
Trzeba mieć sporo ludzi, żeby prowadzić taką operację.
Myślisz, że tam będą ludzie w moim wieku?
Nie jestem pewien.
Ej, co jest?
To chyba biegacze.
Zostań z koniem. Pójdę sprawdzić.
Jesteś pewien?
Tak, nie chcę, żeby się spłoszył. Zaraz wracam.
Biegacz. Dobry wzrok, kiepski słuch. Jakby kury piały. Mam ostrze.
Ktoś majstrował przy tej bramie.
Jakie to słodkie. Miotacz płomieni. Ha!
Nie ma prądu. Spróbuję włączyć zasilanie.
Czy to oznacza wycieczkę gdzieś na górę? Tak, po schodach. Jeju, ile ich jest. To co? Zanim pójdę tędy, to może pójdę dalej? Nie, idę tędy. Jestem pierwszy. Jasna cholera. Zajebiście. Poważnie? Dlaczego ja wcześniej nie używałem łuku? Nie mam pojęcia. I już.
No to by było na tyle.
Niestety odzysk strzał jest taki, jaki jest. Tu jest generator. Odpalaj. Moja ulubiona minigra. To już mogliby sobie podarować.
Tędy w ogóle mogę przejść. Boisko. Tu są schody z drugiej strony. Ale nic więcej nie ma interesującego.
Wiesz, tak sobie myślę, że chyba chciałabym zostać astronautą.
Poważnie?
Tak. Wyobraź sobie, że sam lecisz w kosmos. Bajer, co? Fajna sprawa.
Dziecięce marzenia. A bierz kartę.
A ty? Kim chciałbyś zostać?
Jak byłem chłopcem, marzyłem o karierze piosenkarza.
<laughs> Żartujesz.
Poważnie.
Zaśpiewaj coś.
Nie.
No weź, nie będę się śmiać.
Zapomnij.
Joel? Proszę.
Wskakuj na konia.
Ono jest na koniec.
<laughs> Ale fajnie.
Ta, całe stado.
Ciekły zoo. Ale to znaczy, że to jest bezpiecznie.
Ale to było super.
Nie widziałaś wcześniej małpy?
Pierwszy raz widzę małpę. Nie powinniśmy już kogoś spotkać?
Może nie chcą się afiszować ze swoją obecnością tutaj.
Tak, może. Hej, zobacz. Świetliki.
No.
Widzę. Ja!
Co, tylko tyle?
Dobrze, pierwszy znak obecności świetlików.
Idzie. Dobra, spróbujmy otworzyć bramę.
Rozłącz generator, kiedy nie jesteś na służbie.
No jest. Ani drgnie.
Wiesz, Joel, narkomanie prochy. Kogoś tu spotkamy? Raczej nie.
Mapa kampusu Uniwersytetu Wschodniego Colorado. Nie będziemy go oglądać, bo to raczej nic nam nie da. Musimy odpalić generator i przeszukać to. Szmatka. Kubek, ciepła woda. Szaber, szaber, nożyczki i witaminka. Bierz, bierz to. Dziennik studenta, to może być ciekawe. 9 cholernych miesięcy czekania i wciąż nic, ani słowa od nikogo. Znalazłem kilka puszek z żarciem na stołówce i tak to za mało. Miałem wypadek przy wschodniej barykadzie, wszystko w porządku. Zauważyłem grupę stworów, jedna z nich wyglądała jak Heather. Miała być... Może to była Heather. <laughs> Baterie się wyczerpują, więc radia słuchałem już tylko w nocy. Puściłem sobie na dywanie. Minęły 3 miesiące, czemu to ich jeszcze nie obchodzi? Cherry wczoraj paliła. Powiedziała, że tego potrzebuje. Wkurzyła się, gdy wywaliłem jej działkę. Nie potrafi tego zrozumieć. Musimy być cały czas w pełni przytomni. Ktoś będzie musiał pójść do miasteczka po więcej zapasów. Tym kimś będę zapewne ja.
Ciekawe, ile wytrzymaliście. Cholera, zarodniki.
Może sobie zróbmy apteczkę, skoro jest już pełno. Tego mam na maksa. Mi się wydaje, że jakieś nożyczki znalazłem. Bomba dymna. Wiesz. O, to wskoczyłem prosto w sam środek. Gdzie ty jesteś tutaj? Chodź tu, chodź tu, chodź tu do tatusia. Powolutku, na lekkim wychyleniu gałeczki. Chwyć! Użyj ostrza. Siadaj, klikaczu. Benzyna, bierz.
Tu jest naprzeciwko kolejne ścierwo. Może łuk? Tak prosto w czerep. Chyba się udało. Z trzech. Idziemy w lewo. Żeby mnie nie zaskoczył od tyłu. Czy poszedł. Jest bezszelestne to narzędzie zbrodni, ale dosyć dobrze. Trochę inaczej się odzywa tam to cudo. To jest coś grubszego. Najpierw może w takim razie... Gdzie jest moja druga ptaszyna? Tutaj klikacz. Bez wątpienia klikacz. Mamy trzy strzały. Gdzieś jest ściana jakaś. Jest. Czy to był biegacz? Bogaci te bogate, stare zombie. Dobra, on jest tam po lewej. Pełny. Czyli trzeba to będzie wykorzystać i wrócić. Coś się tu błyszczało. Tutaj sam. I to jest purchlak. Joel, przeładuj szybko ten pojemnik z benzyną. Padł. Wracam po amunicję. Bierz, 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 nie krępuj się. Łuk zabija po cichu, że tak się wyrażę. Jest tu. Nożyczki. Pełne. Gdzieś tu było biurko, przy którym była jeszcze benzyna, tak mi się wydaje.
W końcu dali mi zabawkę jaka z prawdziwego zdarzenia. Kurczę, no byłem przekonany, że tu jest gdzieś jeszcze benzyna. No dobra. Nie będę tam narzekał za mocno. To było chyba tu. Szmata. No trudno. Haj, haj.
Powinno wytrzymać.
Rozumiem, że nie wracamy już z powrotem. Wygląda dosyć bezpiecznie. Czy to byli nasi znajomi z akademika tak w ogóle? Ci na dole? Witaminy, witaminy. Okej. I się ptysie. Nie powiem, ta wycieczka się nawet opłaciła w to miejsce.
Kolejni zarażeni. Nic mi nie jest.
Chodź tu otworzyć bramę.
Przede wszystkim jest generator, który otwieramy z tej strony. Ach, jednak. Przecież byłem już przy generatorze, no co ty. Ale nie przy tym, tak? Cięta lina.
Otwórz nam bramę!
Niby jak? Muszę znaleźć jakiś... Muszę przesunąć generator. Jest na wózku. Bliżej. No pewnie, że tak.
Tam to było oczywiste. Super. No, jaki kumaty z ciebie. Koleś Dalmar. Aj, odpalamy. Na 3. Raz. Dwa. I 3.
Tak, spróbujmy bramą. Tak, wchodź tędy. Szybko.
Ci klikacze. Myślisz, że to świetliki?
Nie. Nie sądzę.
Czemu zarażeni mieliby być tak blisko laboratorium?
Bill wykorzystywał je w celach obronnych. Może oni robią to samo.
Tak, bardzo możliwe.
Chyba jesteśmy na miejscu.
Zero strażników. Pusto.
Tak, myślałem, że kogoś już spotkamy. Chodźmy do środka.
Moment, skarby. Moje ulubione nożyczki.
Byłeś tu kiedykolwiek?
Co, uniwersytet?
Dlaczego nie?
Bo urodziła się Sara.
Byłeś żonaty?
Przez chwilę. Okej.
Zbyt wiele.
Zbyt wiele.
Poszabryjmy namioty jeszcze do końca. Chociaż ostatnio sprzętu mi nie brakuje, z tego co zauważyłem. Zwłaszcza spotkanie świetlik. Tak jak mówiłem, padają jak muchy.
Miejmy nadzieję.
No to co? Chyba czas do środka. Że co, że niby tędy?
Wskakuj na konia.
Hej, a może tam?
Tak, to chyba jakieś wejście.
Dzięki za podpowiedź. Przynajmniej nie będę błądził. Czyli co tutaj? Wygląda, jakby było na dwóch.
Zamknięte na amen. Musimy znaleźć inne wejście.
Może przejdziemy górą.
No czyli tędy. Teraz już mogę. Okej, głupie to było. Ale niech tam będzie. Otwarte, otwarte, nie otwarte. Tędy nie. Gdzieś tu się można wspiąć, jakieś wybite okno. Też nie. Drzwi po prostu? Też nie. Pobłądzimy więc. O, moment. Tego raczej puść, Joel. Z tym raczej daleko byśmy nie musieli iść. I tego targać. Więc dokąd to? Przeskoczymy przez bramę pewnie. A!
Dobra, nie do końca o to mi chodziło, ale okej.
Nie było jednak zamknięte na amen. Jest wejście? Raczej musimy wykorzystać jeszcze śmietnik. Więc łap. Jest tu coś. Generator, ciężarówka. Zapewne tak. O tu. Pełen sukces.
Solary. No to jedziemy do środka.
Dobra, jesteśmy w środku. Chodź, mała, podaj mi rękę. No chodź.
Dzięki. Rozejrzyjmy się.
Aż tak? Dobra. To co? Cięcie. Pozdrawiam. Hej.